Panie Piotrze, udało się dzisiaj wjechać po raz pierwszy w tym sezonie na tor w Zielonej Górze. I w jakiej kondycji jest tor po zimie, jak się jeździło?
No, warunki dosyć wymagające, dosyć trudne warunki torowe, ale nie spodziewaliśmy się niczego więcej. I tak uważam, że wielki szacunek dla toromistrza, przede wszystkim dla trenera za to, bo jeszcze na wczoraj wieczór myślałem, że dzisiejszy trening dojdzie do skutku. Każdy trening będzie działał na jego korzyść, on się będzie mieszał, rozjeżdżał, przesuszał. Jeśli pogoda będzie optymistyczna, no to myślę, że jutro mamy kolejną jednostkę treningową i będzie tylko lepiej.
Czuć te pierwsze jazdy w rękach po zimie, czy wszystko jak najbardziej w porządku?
No pomału wraca wszystko do normy. Mimo że tor trudny do jazdy, dosyć wymagający, to o dziwo czułem się lepiej niż na takich torach równych, twardych, jakie byliśmy w poprzednich treningach tam gdzieś na wyjeździe w Polsce. Także pomału, pomału się rozjeżdżamy. Nie jest jeszcze idealnie, ale normalna sytuacja, jeśli chodzi o ten moment wejścia w sezon.
Macie za sobą już 3 treningi, myślicie powoli o jeździe spod taśmy więcej osób, czy na to jeszcze jest za szybko?
Na to muszą być bezpieczniejsze warunki torowe. Dzisiaj jeszcze absolutnie nie. Zobaczymy. <coughs> Nie wiemy jak, bo <coughs> pogoda ma być jakieś załamanie tutaj na weekend, także pewnie będzie ciężko się pościgać teraz w weekend. Ale myślę od przyszłego tygodnia, jeśli aura się zmieni, to powinno być zdecydowanie lepiej.